Hej, hej, witam serdecznie. Z tej strony Seed, oczywiście przed wami gra Ship Graveyard Simulator dwa. Moi kochani, pozostała nam reszta tego statku do rozbiórki. Wszystkie te inne istotne dla nas elementy już odzyskaliśmy, kontrakty zaliczone. No dalej, żebym się tu nie zablokował teraz. No i tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, yy, spróbujemy to zrobić w miarę jakoś sensownie, nie? Yy, rozwalić to wszystko, co się da i po prostu wtedy jednym strzałem to jakoś yy, obalić, pozbierać i pojechać przesortować. No właśnie, tutaj nam ten upgrade młota sporo nam dał. Jeden strzał. Konektorów nie ma, także to zrobi nam sporo roboty tutaj. Przyspieszy nam to znacznie. Tylko czy... No właśnie, ja tutaj nie dojdę do tych, do tych dolnych płyt, niestety. No dobra, bierzemy to co od góry, a no co zostanie, to zostanie. No niestety tutaj już pod spód wejść nie możemy, a szkoda, szkoda, bo to by nam też w pewien sposób jakoś przyspieszyło robotę. No tak, to wszystko tutaj teraz przewrócimy. Zasypiemy sobie całą podłogę, trzeba będzie to pozbierać i dopiero później do tych kolejnych konektorów się jakoś dokopać. To wa- walimy jak leci po kolei. Chociaż w sumie przy takim przy takim podejściu mogę coś pominąć. No dobra, najwyżej się jeszcze rozejrzę. I jak coś zostanie, to się po prostu to w trakcie rozwali, nie? Chociaż biorąc pod uwagę też, jak to było w poprzednich odcinkach, że gdzieś tam nam ewentualnie któreś konektory niezniszczone jeszcze zostały, O, udało się, dobra. Yy, zostały jakoś tam nie, nie, jeszcze nie, nie wybite, nie zniszczone. A jednak mimo wszystko yy, cała ta reszta konstrukcji pociągnęła to wszystko za sobą i to się ładnie położyło, więc yy, może nawet jeżeli gdzieś tu coś pominiemy po drodze, to nie będzie jakiejś wielkiej zupy, nie? To nie zmienia faktu, że fajnie byłoby jak najwięcej tych konektorów yy, poniszczyć. No dalej, trafić nie mogę, kurde. Dobra, to wygląda w miarę czysto. Nie wiem jak tam u góry. Może bym spróbował z tej strony wejść. Aha, no właśnie, bo tutaj jeszcze zostały. To by wypadało też mm, rozwalić to, bo może nam to zrobić pewien kłopot później. Dobra, tutaj widzę jest czysto. Dobra, tutaj coś mi mignęło. Jest. Dobra, mamy to. Mm, dalej tutaj. Okej. Tutaj myślę, że podłoga jest y, przynajmniej w większości załatwiona. Szczerze mówiąc, liczę na to, że pójdzie tak w miarę sprawnie, tak jak w poprzednim odcinku. To jakichś tam większych kłopotów tutaj yy, no nie będzie, nie?
No i już też tak pomału się zastanawiam, yy, który to by kolejny statek ogarnąć. Dobra, próbujemy. Yy, mam nadzieję, że leży, yy, znaczy leży, że wszystkie konektory są wybite już. No i jednak nie. No i widzisz, panie? Ale to mogą... A nie, to nie są te dolne. Myślałem, że to już są te całkiem dolne kon- konektory. Tak nie, tu jeszcze ominąłem. Ale ogólnie rzecz biorąc i tak jest yy, nie najgorzej w zasadzie. No tu się też położyło. I teraz co? Zostało nam yy, zbieranie. Bo w przeciwnym razie nie dostaniemy się do tych dolnych blach. Jak ro- rozwalić? A to jeszcze coś się trzyma? Aha, w sensie, że wybić. A, okej, dobra. Nie przejdę tędy. Kurde, ale teraz się... No bo będzie kłopot, nie? Bo dużo rzeczy będzie nam teraz przeszkadzać gdzieś. Ale i tak to jest nawet w miarę przyzwoicie, słuchajcie. Nie ma jakiejś wielkiej tragedii. No i to bym musiał tu z drugiej strony jakoś podejść. O, jest. Uda się? Uda się. No dobra, trzeba trochę uprzątnąć, naprawdę, bo tutaj zasłania to poszczególne rzeczy.
O, tam jeszcze widzę są następne. No to lutujemy w takim razie. No i pomalutku będziemy się tutaj dobierać do, yy, do tych burt. Będzie można sobie znaleźć te jakieś konektory jej i poodcinać, nie? No, latareczka by się nam przydała, bo się ciemno robi. Ciekawy jestem właśnie, ile będzie cięcia, jeżeli chodzi o wydobycie tych... Znaczy, wydobycie, może źle to określiłem. O odblokowanie tutaj możliwości transportu tych burt. Żeby nam dźwigowy je wytargał stąd. Ile musimy pozbierać, a ile może ewentualnie zostać. I czy to wszystko potem trafi właśnie na, na ten tam cały magazyn, ten wielki. Bo może niepotrzebne jest takie zbieranie wszystkiego do zera też. No ale przynajmniej z grubsza o te blachy czy coś, to może nam zasłaniać miejsca cięcia. To wydaje mi się, że musielibyśmy pozbierać. Dużo nie zostało, także nam idzie w miarę sprawnie, co mnie też cieszy. Na pewno jeszcze podniesiemy sobie pojemność gracza. Bo tak jak już młot daje radę, nawet nie wiem w sumie, czy możemy go jeszcze ulepszyć, zobaczymy sobie to później. Yy, młot daje radę, ale ta jednak pojemność gracza przydałaby się jeszcze yy, znacznie większa, nie? To by ułatwiło nam robotę. Mniej tego przerzucania by wtedy było.
No i szybkość zbierania swoją drogą też mogłaby być jeszcze troszeczkę mm, podniesiona. No dobra, zobaczmy teraz, jak te elementy y, wyglądają. Aha, czyli to byśmy musieli na pół przeciąć. Czyli tutaj są gdzieś te konektory? No nie. Mhm. Nieodblokowane, ale teraz jak to, słuchajcie... No nie. Pytanie teraz, o jakie konektory tutaj chodzi. Yy, bo to by musiał wziąć dwie burty. W sensie... No nie, tutaj tylko coś wisi. Mhm. No to nie, to ja bym musiał jeszcze chyba pozbierać, bo nie widzę, co ewentualnie mielibyśmy ciąć. Chyba że palnikiem? Też nie. Teraz tak. To jest jedna połówka. Tu mamy drugą. I teoretycznie cięcie powinno wypaść tutaj.
No ale co ciąć? Tak na logikę, no to to nie ma żadnego znaczenia. Przynajmniej tak mi się wydaje. To też nie, ale to przynajmniej trzeba odpalić. Więc spróbujemy. To akurat, no, no tak jak widać, to, to niczego to nie trzyma, ale no niech im będzie, niech im będzie. Spróbujemy te dwie rzeczy odpalić, te dwa elementy tu. I czy to nam odblokuje tą jedną burtę. No serio? No tego bym się nie spodziewał, no naprawdę. To akurat nie ma nic wspólnego z tym, że to niby ma być połączone, tak? No ale dobra. Pierwsze koty za płoty, zobaczymy, jak to się yy, tutaj rozbiera tak naprawdę. Szczerze mówiąc, jak grając w prolog, no to nie doszedłem do tego etapu. No i za ciężkie. Yy, jeden z widzów, oglądając właśnie tutaj yy, film na naszym kanale, bardzo go gra wciągnęła i też sobie prolog ogrywał. Potem podsyłał mi zdjęcia, jak Blue Lagoon rozebrał całą w kipy. Serdecznie pozdrawiam. Ale fakt faktem nie pytałem, jak, jak te burty tutaj, które konektory odcinał, żeby je można było zabrać. Jeszcze jest coś nie tak. No czyli tą górę też jednak. Tą górę jednak też. No, sądziłem, że tego akurat unikniemy, no ale... No dobra. Niech i tak będzie. Będziemy już wiedzieli na przyszłość, nie? Przy następnych statkach, że takie rzeczy to też trzeba poodcinać.
No i dobra, jedna połóweczka y, jedzie na magazyn. Dźwig jest zajęty pracą, bardzo dobrze. My się w takim razie weźmiemy za y, następną burtę. Słuchajcie, bo to jeszcze jakieś chyba y, złomiarstwo leży. Mam nadzieję, że nie pogubisz po drodze. No gubi, patrz. Gubi. Oż ty, ale z ciebie operator. Trudno, no pozostaną. No chyba, żebyśmy to pobiegali i pozbierali, ale... Nie wiem, czy to jest gra warta świeczki. Jeżeli ktoś jest bardzo skrupulatny, no to niestety, ale musicie cały pokład opróżnić z luźnego złomu, bo dźwigowy jednak to po drodze gubi. I cały plac, kurde, do sprzątania. No rozwal to. Ciekawe w sumie, czy jakbyśmy teraz kupili sobie nowy statek, to ta drobnica, co tu wypadła, czy to zostanie tu na tym placu, czy, czy sobie zniknie. Ale czy będziemy to w stanie zweryfikować, to nie wiem. Możemy spróbować przy następnym statku. Zanim się weźmiemy za rozbiórkę, to obejść sobie w koło statek, zobaczyć, czy coś drobnego nie leży, nie? Jeżeli będzie leżało, no to znaczy, że to z poprzedniego okrętu. Tam kontenerowca w sumie. Dobra, ostatnie dwa cięcia i zabieraj, panie, te żelastwo. I pikabelo. Dobra, gdzie ten dźwig? Tu jest dźwig. Kurde, czegoś nie odciąłem jeszcze? Jakich konektorów nie odciąłem? Aha, słuchajcie, bym zapomniał, tego przecież nie odpaliłem.
Yy, z drugiej strony też było, też było, nie? No właśnie. No dobra, no to ostatnie palenie w takim razie. Yy, nie, to dźwig chciałem. Dobra, my w tym czasie pozabieramy te lampy, już nie będą potrzebne. Jeszcze gdzieś zostało. No właśnie, tu jest jeszcze lampa. Yy, dobra, teraz tak, trzy tysiące osiemset czternaście kilogramów. Zobaczymy, ile waży taka jedna... Ole tam zostało towaru! O, to to by wypadało pozbierać, ale... Dobra, ile taka jedna połówka statku nam waży? Taka ta jedna burta, powiedzmy, nie? osiemset kilo. A, to w sumie nawet źle patrzę, bo na ciężarówkę to nie idzie na ciężarówkę, tylko na magazyn. tysiąc sześćset kilogramów tylko mamy na magazyn? Aha, bo my posortowaliśmy przecież jeszcze poprzednio. Dobra. No i tak oto, moi drodzy, rozebraliśmy sobie swój pierwszy statek. Gdzieś tu nam dźwigowy jakąś drobnicę pogubił. No mówię, dla tych bardziej skrupulatnych, dokładnych y, graczy, no to wypadałoby sobie to jeszcze pozbierać albo przed transportem, albo teraz w momencie, jak to sobie leży na glebie. Y, my zrobimy, kochani, teraz tak. Sortowanie to nie wiem, to może zrobię poza nagraniem, bo to nic ciekawego w sumie tam nie ma. Yy, ale wybierzemy sobie jakiś statek na kolejny, na kolejne odcinki. Zobaczmy, co my tutaj w ogóle... No chociaż jo, co my kupimy? Nic nie kupimy. Zezłomuj. No, ale właśnie, co my mamy złomować, jak wszystko rozebraliśmy? Dobra, zezłomuj. Yy, no tak, chcemy zezłomować. Nic z tego nie dostaliśmy, no ale...
Szkoda, że nie zniknął z listy. Skoro już był raz rozebrany, to chyba, że idzie to ponowić, ale czy ja wiem? No nie, to rozbieraliśmy. Już źle patrzyłem nawet, słuchajcie. No, no właśnie, bo my rozebraliśmy Green Rexa, nie? Okej, ja teraz myślę nad y, Caroliną, ewentualnie tym Snop, Snopkowiczem. Mm. Dobra, i tak na razie nie mamy hajsu. Y, jest sporo towaru do przesortowania i do sprzedania. Także, żeby to nie było nudy, ja to zrobię poza nagraniem. I spotkamy się już, moi drodzy, w kolejnym odcinku, w którym będziemy mieli troszeczkę więcej hajsu. I wtedy zobaczymy. Podejmę jakąś decyzję, ewentualnie może wrzucę wam ankietę? Albo napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Który statek następny byśmy wzięli. Biorę pod uwagę, tak jak mówię, Caroline i Snopkowicz. Także te dwa statki biorę pod uwagę, na które nam starczy, to zobaczymy. Ale oczywiście wasze komentarze jak zawsze będą pomocne. Tymczasem ja wam serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zostawcie oczywiście łapkę. Kto nie subskrybuje, to kliknijcie tam subskrybuj, dzwoneczek, bądźcie na bieżąco. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Hej, hej!